Konferencja Euroregionu Pradziad pod pretekstem pielęgnacji zwyczajów tradycyjnych pogranicza polsko-czeskiego, tych zwyczajów kulinarnych, tych zwyczajów związanych również z obrzędami religijnymi, była świetną okazją do zaprezentowania z jednej strony dorobku Euroregionu Pradziad, najciekawiej zrealizowanych projektów, czy też projektów niosących ze sobą najwyższy ładunek innowacyjności, jak też do prezentacji nowego wydawnictwa e, przygotowanego przez stronę czeską Euroregionu, właśnie dotyczącego tradycji kulinarnych i tradycyjnych obrzędów na pograniczu. Udane spotkanie również z możliwością zapoznania się z nowym przewodniczącym czeskiej strony Euroregionu Pradziad, którym został starosta z Zlatych Hor, pan Milan Rac. Była również okazja do podziękowania za współpracę poprzedniemu szefowi Euroregionu, panowi Piotrowi Prochasce z Jesenika. Także myślę owocne spotkanie. W kuluarach rozmawialiśmy o kolejnych planach na przyszłość, między innymi tych oświatowych ze starostą Bruntala Piotrem Rysem. Z tym większą satysfakcją zobaczyłem wśród nagrodzonych beneficjentów przedstawicieli instytucji powiatu prudnickiego, czyli Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Prudniku, pana dyrektora Eugeniusza Kurpiela, koordynatora projektu Domu Pomocy Społecznej w Prudniku, pana Macieja Staszewskiego, sekretarza klubu L K S Zarzewie Prudnik, pana Jana Siekańca, szefową Agencji Rozwoju i Promocji Gminy Prudnik, panią Małgorzatę Halek-Malinowską. Jak widać, liczne grono instytucji samego Prudnika, ale także szef Gminnego Ośrodka Kultury w Białej, pan Rafał Magosz. Wśród nagrodzonych kilkunastu beneficjentów, aż pięciu przedstawicieli powiatu prudnickiego. Myślę, że to jest dla nas duża satysfakcja i ogromna wartość dodana z funkcjonowania na naszym terenie Euroregionu Pradziad.
Tak, dnes jsme se sešli zase při vyhodnocení dalšího společného česko-polského projektu a jednou z prezentací, která na tomto semináři zazněla, tak byla prezentace několika projektů, které česká a polská města a spolky společně zrealizovali. Viděli jsme, že těch projektů je několik set a myslím si, že tato spolupráce bude dále pokračovat.
Dzisiaj spotkaliśmy się nad, podsum- nad podsumowaniem jednego z projektów Funduszu Mikroprojektów Euroregionu Pradziad i mieliśmy możliwość też widzieć, że podczas tych wielu lat współpracy zrealizowano zostało ponad kilkaset projektów i myślimy, że ta współpraca będzie, będzie nadal kontynuować.